Cześć, tu Agnieszka. Zapraszam Cię w podróż do wnętrza siebie. Odnajdziesz tam spokój i ciszę. Zacznij od przygotowania przestrzeni. Zgaś światła lub przyciemnij je. Stwórz przyjemną atmosferę. Połóż się na plecach. Upewnij się, że jest Ci wygodnie. Poruszaj się jeszcze przez chwilę, jeśli potrzebujesz poprawić pozycję. Od teraz pozostaniesz w bezpiecznym bezruchu. Skup się na oddechu i jeśli jest to możliwe, oddychaj tylko nosem. Wdech, wydech. 3 razy. Pozwól ciału odprężyć się. Poczuj przyciąganie ziemi z każdym wydechem. Czujesz, że Twoje ciało jest coraz przyjemnie ciężkie. Teraz zacznij świadomie rozluźniać każdą jego część. Rozluźnij czubek głowy, tył głowy i skórę tyłu głowy. Przepłyń niżej, rozluźnij miejsce, gdzie przebiega linia włosów. Tył szyi, barki, zewnętrzna część ramion, łokcie, przedramiona, nadgarstki, część zewnętrzna dłoni. Poczuj czubki kciuków, palców wskazujących, środkowych, serdecznych, małych palców. Poczuj wnętrza dłoni, nadgarstki, wewnętrzne części przedramion, doły łokciowe, wewnętrzne części ramion, pachy, Łopatki i wszystkie mięśnie dookoła łopatek. Odcinek piersiowy kręgosłupa. Odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Odcinek krzyżowy. Pośladki, tylne części ud, doły kolanowe, łydki, pięty, części podeszwowe stóp, duże palce, drugie palce, trzecie palce, czwarte palce, małe palce, części grzbietowe stóp, piszczele, kolana, uda, pachwiny, miednica, brzuch, żebra i cała klatka piersiowa, obojczyki, szyja, broda, prawa i lewa część szczęki, policzki, uszy, skronie, czoło, brwi, wszystkie najmniejsze mięśnie wokół oczu, oczy, nos, usta, górne i dolne dziąsła, język, całe wnętrze jamy ustnej, tylna ścianka gardła, podniebienie, górne dziąsła, górna warga, nos, czoło, linia włosów, czubek głowy. Teraz obejmij uważnością całe Twoje ciało. Wizualizuj następujące obrazy. Medytujący Budda, palące się kadzidło, zachód słońca na plaży, powiew ciepłego powietrza, świeżo skoszona trawa, obejmująca się para, lecący biały gołąb. Teraz przenieś swoją uważność na oddech. Zauważ go na czubku nosa.
W klatce piersiowej, żebrach i brzuchu. Oddychaj. Jesteś głęboko w sobie. Teraz przenieś uważność na serce. Zauważ jego subtelne bicie. Wchodzisz do niego wszystkimi zmysłami i świadomością. Jesteś w nim. Rozejrzyj się, co widzisz. Teraz poczuj bicie serca. Zauważ, jak wibracje wypełniają całe ciało. A ty czujesz spokój i wewnętrzną harmonię. Czujesz się całkowicie bezpiecznie. Teraz przenieś swoją uważność na czubek nosa. Głęboki wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze 3 razy. Oddychaj naturalnie nosem. Powoli zacznij wracać do świadomości swojego otoczenia. Zacznij od odczuwania ciała. Zauważ, jak leży. Delikatnie poruszaj palcami rąk i stóp. Przeciągnij się, poruszaj się tak, jak masz ochotę. Powoli otwórz oczy. Poczuj wdzięczność za ten czas poświęcony sobie. Twoja sesja joga nidry dobiegła końca. Zostaw serduszko, jeśli praktyka była dla Ciebie wartościowa.